Szanowni Państwo, dzień dobry. Zostałem poproszony przez N G O kropka P L o krótkie skomentowanie tabeli uwag ogłoszonej do Strategii Rozwoju Polski do dwa tysiące trzydziestego piątego roku przez Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej. To wszystko nie brzmi szczególnie porywająco, a jeszcze mniej porywająco brzmi to, że ta strategia ma, znaczy ta tabela ma tysiąc sześćset czternaście stron, ale w związku z tym, że w sektorze pozarządowym było stosunkowo duże zainteresowanie tą strategią i naprawdę dużo organizacji wysłało swoje uwagi, to wydaje mi się, że warto jakoś to podsumować, jakoś skomentować. Ja opowiem o moim własnym przypadku, a może należy powiedzieć naszym, ponieważ w tej procesie uczestniczyło więcej osób. Ale najpierw tylko taki krótki wstęp, żeby wyjaśnić dla osób, które nie siedzą w tym i nie wiedziały nic wcześniej o strategii, albo coś słyszały, ale nie wiedzą, o co w tym wszystkim chodzi, em, nad czym ten cały proces polegał i w ogóle gdzie jesteśmy. Otóż, e, w-, we wrześniu ministerstwo ogłosiło, Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej ogłosiło Strategię Rozwoju Polski do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Takie strategie są właśnie publikowane co około dziesięć lat. To jest tak zwana średniookresowa strate-, e, strategia rozwoju kraju. Poprzednią publikował Mateusz Morawiecki, gdy jeszcze był ministrem finansów. I Puls Biznesu, próbując przeanalizować, na ile ta strategia się sprawdziła i na ile została wdrożona, oszacował, że została ona zrealizowana na około czterdzieści procent założeń. Ktoś może powiedzieć, że to jest szczegól-, nieszczególnie dużo. Z mojej perspektywy to jest całkiem dużo. To znaczy czterdzieści procent przy takich bardzo ogólnych założeniach dzi-, administracji to jest nie najgorszy scenariusz. Co prawda mm, pojawiały się takie głosy, że w związku z tym, że właśnie te strategie są trochę zbyt ambitne, a politycy nie lubią się rozliczać z rzeczy, których nie udało im się osiągnąć, jest ryzyko, że te strategie przestaną być takie ambitne i będą w zasadzie w nich wpisywane tylko takie rzeczy, które da się osiągnąć na sto procent. Ja patrząc na tę strategię, e, nie jestem pewien, czy, e, czy tak będzie. Mam wrażenie, czy patrząc na pierwotny, e, draft strategii i również na, em, te uwagi, które zostaną uwzględnione, mam wrażenie, że to nie jest aż tak, e, że tu jednak jest wiele zapisów, które realnie wymaga wysiłku od administracji. E, I to tyle. I teraz co do procesu nanoszenia uwag. On był generalnie dość łatwy, to znaczy był po prostu formularz lub w plik w Wordzie, dało się to przesłać i tyle. Wiele organizacji wzięło w tym udział. Uwagi były bardzo różnorodne. E, niestety też część grupa, e, jakaś grupa obywateli podeszła nieszczególnie, em, Tak poważnie do tej sprawy, no bo możemy załóżmy przeczytać uwagę o treści kocham was. Albo y, już teraz będę cytował z pamięci, nie pamiętam jak to dokładnie brzmiało, ale że uwaga brzmiała, że należy czerpać wzorce z bardziej rozwiniętych państw. No, sensowna uwaga, ciężko się nie zgodzić, ale no pytanie, jak ją tutaj <laughs> napisać. Eee, no więc y, trochę takich uwag właśnie nieszczególnie rozsądnych było, ale też była kupa rozsądnych. I teraz krótko o procesie, który ja miałem e, przyjemność zaaranżować, ale wiele osób się w niego zaangażowało. Otóż ja ym, zrobiłem takie transmisje live na Facebooku, w trakcie których spisywałem uwagi do strategii. I no, było może to nieco dziwne prowadzić transmisję live z siedzenia i klepania w Wordzie i scrollowania P D F-a, ale jakoś to się sprawdziło. To znaczy z biegiem czasu tam grupa osób do mnie dołączyła i bardzo im w ogóle z tego miejsca dziękuję i naniosła swoje dość konkretne uwagi i my je tutaj właśnie złożyliśmy. Niestety nie wszystkie zostały uwzględnione, ale no po prostu przy pomocy takiego w zasadzie właśnie tak jak nie wiem, jak są te live z grania w grę czy coś tego typu, no to my tutaj mieliśmy live z e, właśnie spisania uwag do strategii rozwoju Polski do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. No i mamy wspólnie te uwagi napisane, ja je złożyłem i teraz chciałbym pokrótce tak w ogóle przelecieć przez to i się rozliczyć z tego, ale też jakąś taką ogólną refleksję na temat tego, w jaki sposób urzędnicy odnosili się do uwag tutaj zreferować. A więc po pierwsze zacznijmy od tego e, właśnie, w jaki sposób urzędnicy się odnosili do uwag, ponieważ były dwa najczęstsze, dwie najczęstsze przyczyny odrzucenia uwagi. I jedna z nich to jest, że uwaga jest niezrozumiała, nie odnosi się do strategii i ciężko z tym zazwyczaj polemizować. Na szczęście w naszych uwagach nie było takiego, żadnego takiego odrzucenia. Ehm, a inny, równie częsty, albo no nie wiem czy równie, no ale bardzo częsty właśnie powód odrzucenia uwagi jest, w różnych miejscach to jest różnie inaczej określone, trochę sparafrazowane, ale generalnie ma takie znaczenie. Propozycja działania szczegółowego niedopasowana do kontekstu średniookresowej strategii rozwoju kraju. I to jest powód odrzucenia wielu różnych uwag. Problem z tym polega na tym, że to jest niekonsekwentne. To znaczy znajdziemy uwagi, które są stosunkowo szczegółowe, a zostały uwzględnione i znajdziemy kupę uwag, które są szczegółowe i nie zostały uwzględnione.
I tu jest w ogóle ciężko dyskutować, to jest problem takich dokumentów strategicznych, że dokument strategiczny powinien opisywać pewne założenia, pewne cele, pewną, dro- pewną drogę do celu, a już te konkretne kroki, te konkretne stopnie, które zosta- będą pokonywane, to już są działania taktyczne i rzeczywiście one powinny zostać, pozostać w samodzielnej gestii różnych instytucji rozwiązujących te problemy. No ale czasem tym instytucjom dość konkretne wskazówki wydaje się, że będą dawane. No więc, no ale jakby tak, no jest jak jest. Dobra. Jakie zapisy, które my złożyliśmy, zostały uwzględnione? Złożyliśmy ich dwadzieścia jeden i zostały z mojej perspektywy obsłużone takie trzy czy cztery kluczowe obszary. dwadzieścia jeden zostaliśmy, yy, złożyliśmy, a cztery zostały uwzględnione, co jest całkiem niezłym wynikiem. To znaczy patrząc na kupę różnych innych yy, propozycji, też rozmawiałem z innymi organizacjami pozarządowymi, zdarzało im się, że zgłaszały po trzydzieści uwag i załóżmy żadna nie została uwzględniona. No więc mam wrażenie, że te cztery to nawet nie jest taki najgorszy wynik. I zacznijmy od najważniejszej rzeczy, o której nie tylko my napisaliśmy w tych uwagach, ale również widziałem, jak próbowałem wyszukiwać w tej tabeli um, informacje, to widziałem, że inne osoby również się do tego odnosiły. Otóż ja przeczytam dokładnie, co po prostu ja napisałem w tej, w tej, w tej tabeli. I tu jest napisane tak. Do celów należy dopisać powstanie strategii rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. Na co urzędnik odniósł się, wskazując, że zapis zostanie dodany. I to jest bardzo dobra informacja. Zapis powyżej dotyczy się czegoś trochę innego, ale również wskazuje, że tam ma powstać strategia rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. Ważne jest to, że jakby ten zapis, który tutaj wskazaliśmy, odnosi się do bardzo konkretnego miejsca. To znaczy każda, każdy taki podrozdział w strategii ma swój opis, a na końcu ma taką tabelę z celami. I domniemuję, że to tak naprawdę głównie z tej tabeli z celami ludzie będą się rozliczali. Tak? Znaczy będzie urzędnik patrzył, czy te cele zostały osiągnięte, czy nie. Więc właśnie do celu w podrozdziale dotyczącym organizacji pozarządowych, e, czy tam skutecznego działania administracji, administracji, e, będzie dopisane, że ma powstać strategia rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. I to jest fajne z dwóch powodów. Po pierwsze, nam daje taki trochę pretekst i takie wręcz no, dokument po prostu, na który możemy się powoływać do domagania się administracji, żeby w końcu utworzyła strategię rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. To nie jest nowy temat w sektorze, on jest od nim, od, w nim poruszany, o ile mi dobrze wiadomo, od chyba dwunastu bądź jedenastu lat, co najmniej od dwa tysiące czternastego bądź piętnastego roku. Może był wcześniej, ale po prostu jestem zbyt młody i moja pamięć nie sięga. Ale wiem, że na pewno wtedy były jakieś przymiarki do strategii yy, tworzone. No tylko, że jak widać nic z tego nie wyszło. No i teraz mamy właśnie taki dokument, co istotne, który zostanie przyjęty przez rząd, tak? To znaczy jak ta strategia już zostanie zbudowana po, yy, po tych uwagach, napisana ponownie, no to to będzie dokument przyjęty przez rząd, więc on sam sobie wskaże, że należy utworzyć strategię rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. No i będziemy mogli się na to powoływać. A drugie to jest takie działanie wewnątrz administracji. To znaczy nawet jeżeli teraz jakiś urzędnik, urzędniczka mieli pomysł, że ej, zróbmy strategię rozwoju społeczeństwa obywatelskiego, to jest świetny pomysł, organizacje tego chcą. No to zawsze się mogło pojawić pytanie, dobra, a skąd wiadomo, że to jest potrzebne? Skąd wiadomo, że należy na to dać pieniądze? I to zachęcam do posłuchania rozmowy z Michałem e, Braunem, e, gdy właśnie trwał proces e, tych konsultacji. Ja właśnie wtedy nagrałem film też na N G O kropka P L właśnie na temat tego, w jaki sposób w ogóle konsultować tego typu dokument, jak organizacje powinny pisać te swoje uwagi. I on wskazał, że załóżmy w jednym z, progra- z, pro- z programów, jak oni chcieli go uruchamiać i chcieli pozyskać dodatkowe pieniądze z Ministerstwa Finansów, to otrzymali dokładnie takie pytanie, ale skąd wam wynika ta potrzeba? Skąd wy wiecie, że to jest potrzebne? I jak jest taka strategia, no to ją przyjął rząd, nie? No to to jest dokument rządowy, czyli również Ministerstwa Finansów poniekąd. No i właśnie można powiedzieć, posłuchajcie, my musimy zrobić strategię rozwoju społeczeństwa obywatelskiego, musimy mieć na to finansowanie, bo to jest strategia rozwoju państwa do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Więc właśnie mamy tego typu y, zapis. No i wspaniale. Y, następnie zapis, który mm, został częściowo uwzględniony, ale ja nie wiem do końca w jakim zakresie, dowiemy się dopiero w dokumencie końcowym, gdy zostanie opublikowany. On jest dość skomplikowany, ten zapis. Ogólnie dotyczy priorytetu, który się nazywa systematyczny wzrost pozycji międzynarodowej Polski. I ja tu wskazałem kilka obszarów i to rzeczywiście jest takie dość specjalistyczne, to wynika też z tego, że ja po pierwsze no, siedzę w marketingu, komunikacji, to, to takie rzeczy, które mam wkręte, ale po drugie też jestem y, właśnie z, z rekomendacji Stowarzyszenia Klon Jawor, no, czyli prowadzącego N G O kropka P L, w Radzie Programowej Polskiej Agencji Prasowej i tu to też się tego tyczy. Ale żeby tutaj przesadnie nie przedłużać i nie zanudzać może niektórych tymi szczegółami, ja tu wskazałem po pierwsze, że należy powołać biuro marki Polska, ponieważ nasz problem polega na tym, że jest kupa podmiotów, ambasady, Instytuty Adama Mickiewicza, Instytuty Pileckiego, różne jakieś placówki, nawet badawcze zagraniczne, no kupa różnych rzeczy, która zajmuje się, Polska Fundacja Narodowa oczywiście legendarna, która zajmuje się dbaniem o wizerunek Polski na arenie międzynarodowej, które budują ten wizerunek, nawet jeżeli to nie jest w ich podstawowych celach, to de facto właśnie to robią.
I to wszystko nie jest spójne. To znaczy one wszystkie sobie same rzepkę skrobią i ważne jest to, żeśmy mieli tu podmiot, który dokonuje jakiejś takiej analizy, badań pogłębionych, badań jakościowych, badań ilościowych w różnych państwach dotyczące właśnie tego postrzegania Polski i daje pewne ramy, daje pewne rekomendacje. No więc do tego właśnie mogłoby powstać Biuro Marki Polska. To jest temat, który w bańce marketingowej przewija się od jakiegoś czasu. W ogóle jakiś czas temu powstała taka inicjatywa, która ma właśnie na celu utworzenie um, takiej spójnej marki Polska. Um, Ja, ja przy tym nie jestem nijak obecny, ale, ale wiem, że ona gdzieś tam powstała. No więc mam nadzieję, że, że ten właśnie zapis został uwzględniony. Kolejną rzeczą, którą tutaj wskazaliśmy, jest to, że Polska Agencja Prasowa powinna otrzymać dofinansowanie, znaczy finansowanie na przeciwdziałanie dezinformacji, ponieważ mamy z tym problem aktualnie, a Polska Agencja Prasowa jest takim podmiotem, który się całkiem broni medialnie. Jak również, i to jest już bardzo szczegółowe, wskazałem, że każde ministerstwo będzie zobligowane do przesyłania oficjalnych komunikatów za pośrednictwem Polskiej Agencji Prasowej. O co tu chodzi? Chodzi o to, że generalnie mamy chaos informacyjny, to znaczy wraz z rozwojem generatywnej sztucznej inteligencji będziemy mieli strasznie duży problem w rozeznaniu się, co jest prawdziwe, a co nie. Ponadto politycy bardzo chętnie korzystają z tego i instytucje niestety też, które są kierowane przez polityków, coraz chętniej, że mogą wrzucić taki enigmatyczny tweet, post na Facebooka, który trochę nie wiadomo co znaczy. Znaczy oczywiście mistrzem tego jest Donald Trump, ale na pewno dla nas <laughs> eksport tej praktyki nastąpi w większym stopniu. E, I my potrzebujemy miejsca, które otrzymuje od administracji czytelny komunikat, który, uwaga, jest prasą, a więc może dopytać, tak? Znaczy ma tego dziennikarza, ma tego prasowca, tego korespondenta, który mówi: dobrze, drogie ministerstwo, wy tu wskazaliście nam w komunikacie, że robicie to i to, ale by, czy byśmy mogli otrzymać odpowiedź uzupełniającą, bo tutaj brakuje nam informacji, nie rozumiemy, nie? I jakby dzięki temu będziemy mieli miejsce spójnych, zrozumiałych informacji. To jest trochę taka konstatacja, którą mamy właśnie w Radzie Programowej Polskiej Agencji Prasowej. Może nie wszyscy, może tylko część tej rady, ale to jest kierunek, w którym na pewno idziemy, żeby właśnie Polska Agencja Prasowa miała takie uprawnienie, czy w zasadzie ministerstwa, żeby były zobligowane do właśnie takiego przesłania informacji. I tam ostatnią rzeczą, którą tutaj wskazaliśmy, jest to, że Instytut Pileckiego będzie podmiotem zobligowanym do prowadzenia działań analitycznych w zakresie dezinformacji dotyczącej Polski z okresu drugiej wojny światowej oraz publikowania raportów. Komuś się to może wydać nieco dziwaczne, o co tu chodzi, ale chodzi o to, że to jest po prostu strasznie upolityczniony i partyjny temat. A ja bym chciał, żeby on był sprofesjonalizowany, żeby on jak najbardziej był wyodrębniony z tej sieczki partyjnej, bo to jest poważna sprawa i mamy do tego Instytut Pileckiego i niech on po prostu to ogarnia, niech publikuje raporty, niech to analizuje.
Żebyśmy po prostu mieli w tej sprawie jasność. Dobra, wróćmy do spraw pozarządowych. Kolejna rzecz dotyczy N I W-u, a nawet y, tutaj, o ile widzę, y, tak, to jest właśnie, czyli tu mamy ten drugi zapis, który został częściowo uwzględniony. Teraz przechodzimy do N I W-u. Tutaj wskazaliśmy, że to jest też dość, dość długi zapis, ale on mniej więcej brzmi tak, że Narodowy Instytut Wolności będzie operatorem dotacji dla organizacji pozarządowych chcących zaangażować się rzeczniczo w instytucjach międzynarodowych. Zostaną również wprowadzone programy pilotażowe wsparcia ekspansji zagranicznej polskich organizacji pozarządowych. Zostaną uruchomione nowe programy wsparcia dla polskich organizacji pozarządowych chcących dołączyć do międzynarodowych sieci N G O. Zasadniczo chodzi o to, że polskie organizacje pozarządowe są aktywne w Polsce, są aktywne na poziomie centralnym, wpływają na legislację. Jakaś bardzo wąska grupa organizacji pozarządowych angażuje się na polu europejskim, na poziomie europejskim. No i jakaś kompletnie znikoma i raczej ad hoc grupa organizacji czasem pojawia się przy O N Z, przy W H O czy przy innych jakichś podmiotach międzynarodowych, ale nie jest tak, że prowadzi tam trwale stałe działania rzecznicze. I po pierwsze, żeby N I W miał stały program wsparcia tego typu, e, właśnie organizacji pozarządowych, e, żebyśmy, i tu ta słowo ekspansja się pojawia, <laughs> które mogło niektórych zaskoczyć, ale chodzi mi o to, że dużo się mówi o takich, um, o, o tych polskich narodowych czempionach, o tych, o tych, ale czempionach gospodarczych, tak? To znaczy tych wielkich firmach, Orlenach i tak dalej, które są dużymi podmiotami na arenie międzynarodowej i że potrzebujemy ich więcej. I ja się zgadzam, potrzebujemy ich więcej. Ale chciałbym, żebyśmy eksportowali nie tylko dobra materialne, żeby również nie tylko wzrósł eksport kultury, ale również żeby wzrósł eksport takiej myśli rozwiązywania istotnych problemów społecznych. Mamy dużo ciekawego know-how, mamy dużo różnych doświadczeń i fajnie byłoby pokazać światu, a może właśnie zacząć już na trwale budować w innych państwach placówki rozwiązujące istotne problemy społeczne. Tak samo jak mamy, nie wiem, Transparency International niemieckie, jak mamy Amnesty International brytyjskie, jak oczywiście mamy całe multum organizacji yy, międzynarodowych ze Stanów Zjednoczonych, to żeśmy mieli również takie polskie. I ten zapis tutaj jest napisany, że, yy, że, że zostanie yy, właśnie że, że zostaną utworzone takie instrumenty wsparcia finansowego dla organizacji działających w tym obszarze. I ostatni, bardzo szczegółowy zapis. Ktoś może uznać, że to jest zbyt szczegółowe, no ale tutaj to dodaliśmy i mi się wydaje być istotne. To jest akurat w pierwszej części strategii, nie już w jakichś dalszych rozdziałach, tak jak to wszystko było, tylko to jest na samym początku, tam gdzie jest synteza, gdzie jest taki wstęp wyjaśniający, o co chodzi. I tam w strategii urzędnicy napisali coś takiego. Takie zdanie jest. Dodatkowym wsparciem dla realizacji zadań administracji publicznej powinien być sektor pozarządowy. I tutaj napisaliśmy, że należy to zmienić na istotnym partnerem dla realizacji zadań administracji publicznej powinien być sektor pozarządowy. Mała szczeg- mała zmiana, mały szczegół, chodzi jedynie o to, żebyśmy nie byli wzmiankowani w strategii jako dodatkowy, a jako istotny. To są te małe rzeczy, które kształtują sposób postrzegania sektora pozarządowego. To są te małe rzeczy, które wpływają na to, w jaki sposób właśnie jesteśmy czytani dosłownie przez administrację. I po prostu e, chciałem, żebyśmy to zmienili. I to tyle. E, bardzo by mi zależało, bo widzę, widzę tą tabelę uwag, widzę kupę organizacji pozarządowych, które znam, więc jeżeli składaliście poprawki, to proszę dajcie o tym znać. E, napiszcie, nie wiem, tekst na N G O kropka P L, e, napiszcie komentarz pod tym filmem, dajcie znać, jak to u was wygląda i jak do was się administracja odniosła, żebyśmy też wspólnie mogli z tego wyciągnąć jakąś lekcję jako sektor pozarządowy, żeby właśnie nie było tak, że po prostu każdy tutaj wykonał jakąś pracę, ale w zasadzie nie możemy jej nigdzie uwspólnić. Więc dajcie znać, jakie macie refleksje po tym wszystkim. Z mojej strony tyle. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do tego końca. No i mam nadzieję, że do zobaczenia przy jakiejś innej okazji.